Privet, Simpsonowcy! Сегодня будем malować. A co będziemy malować? Paka od Jacka. Doszły boczki. To sobie wywalimy. O, w takich ładnych pudełeczkach to przyszło. Dobra, majster, nie pierdol, wyciągaj. O, Adin. O, patrz pan. Trochę makulatury. O, naklejeczki. Simpson nie jeździ, bo by go obkleił. A gdzie ja sobie to teraz przykleję? Hmm. Odpadnie ze ściany. Dobra, coś wymyślimy. Jeszcze jeden kartonik. Dobra. To wyjebać. Odtykamy to tu. Chodź tu. Jedną ręką to tak nie bardzo, ale byłaś. Łopierunie, co im się stało? Patrz, takie dziwne boczki. Kurwa, jak patelnia. Rączkę dorobić. Tu się oklepie, boszem się zetnie i będą okrągłe. Spokojnie, zrobimy. Także tak to wygląda. Bardzo ładna jakość.